W styczniu, lutym i marcu odbył się taki pilotażowy projekt i współpraca między Opolskim Oddziałem KRUS-u a Grupą Azoty Kędzierzyn. Celem tego projektu był cykl 11 spotkań w każdym powiecie, spotkań o charakterze szkoleniowo-informacyjnym, w którym uczestniczyliśmy my jako Grupa Azoty Kędzierzyn, a także Opolski Oddział KRUS-u. Prelekcje z jednej strony, jeżeli chodzi o Grupę Azoty Kędzierzyn, dotyczyły przede wszystkim przedstawienia naszej oferty handlowej, wyjścia naprzeciw rolnikom i to w takim ważnym okresie, kiedy rozpoczynał się sezon nawozowy, czyli ten pierwszy kwartał tego roku. Mówiliśmy też jako Grupa Azoty Kędzierzyn o zasadach nawożenia, zasadach stosowania naszych produktów w gospodarstwach rolnych i na tym obszarze, na tych kwestiach jako Grupa Azoty Kędzierzyn skupialiśmy się. Natomiast nasi partnerzy z Opolskiego KRUS-u przede wszystkim zajmowali się kwestiami prewencyjnymi. Mówili dużo o budowaniu, propagowaniu bezpieczeństwa pracy i życia w gospodarstwach rolnych, przez to, żeby dążyć do zwiększenia wskaźnika dotyczącego bezpieczeństwa pracy w gospodarstwach rolnych, czyli ilości wypadków, aby tych wypadków było jak najmniej. Wypadki są przeróżne. To jest domena Opolskiego KRUS-u, zresztą często w mediach o różnych wypadkach słyszymy i ma to miejsce zazwyczaj w okresie nawozowym, kiedy ta ilość prac, intensywność prac na roli jest bardzo duża i tutaj też jako Grupa Azoty Kędzierzyn z jednej strony dostarczamy produkt, który jest konsumowany w sensie operacyjnym, w sensie gospodarczym przez branżę rolników, przez branże okołorolnicze. Chcieliśmy się wpisać właśnie w taki szerszy projekt współpracy i tutaj właśnie partnerstwo Opolskiego KRUS-u było bardzo dobre, bo mówiliśmy o naszych produktach, o naszej ofercie handlowej, o zasadach nawożenia i właśnie ten projekt świetnie wpisali się partnerzy z Opolskiego KRUS-u, mówiąc o tym, jak w sposób bezpieczny stosować polskie produkty, produkty Grupy Azoty. Muszę przyznać, że był to pilotażowy projekt, po raz pierwszy zorganizowany w partnerstwie Grupy Azoty i Opolski KRUS na terenie Polski i to miało miejsce u nas na terenie województwa opolskiego. Projekt, który wpisał się w nasze oczekiwania, zarówno Grupy Azoty, jak i KRUS-u. Projekt, który został bardzo dobrze odebrany przez beneficjentów, ostatecznych odbiorców tego projektu. Mam tu na myśli rolników, tych większych rolników na terenie województwa opolskiego, posiadających ponad 50 hektarów.
W tym projekcie, w tych 11 szkoleniach, 11 spotkaniach, które rozpoczęły się spotkaniem w Nysie, a skończyły się też w bardzo ważnym, symbolicznym miejscu, jeżeli chodzi o rolnictwo na terenie województwa opolskiego, czyli w Kietrzu, tam gdzie swoją siedzibę ma także nasz partner, z którym współpracujemy, Kombinat Rolny Kietrz. Te spotkania rzeczywiście wpisały się w oczekiwania wszystkich stron, pokazały, że jest duże zainteresowanie ze strony branży rolniczej i rolników na tematy związane ze współpracą z Grupą Azoty, na tematy związane z propagowaniem bezpieczeństwa produkcji, bezpieczeństwa życia i współdziałania na terenach rolniczych. I mogę podkreślić, że we wszystkich tych 11 spotkaniach na terenie województwa opolskiego uczestniczyło aż ponad 600 rolników. My jesteśmy jako Grupa Azoty wraz z naszym partnerem Opolskim KRUS-em zadowoleni z tego cyklu spotkań, trzymiesięcznego cyklu. Wpisał on się w te ramy projektu. Widać też, że w pozostałych województwach pozostałe oddziały Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego były bardzo żywotnie zainteresowane tym projektem i są już takie informacje, dochodzą też do mnie tego typu sygnały, że być może ten nasz pilotażowy projekt będzie realizowany na szerszą skalę, przy szerszej współpracy już całej grupy Azoty z krajową centralą KRUS-u. Myślę, że wtedy zasięg miałby charakter ogólnopolski, ale musimy bazować na tej współpracy, która właśnie miała miejsce w pierwszym kwartale tego roku. Wiele ciekawych wniosków i naprawdę to zainteresowanie pokazało, że ten ostateczny odbiorca zarówno naszych usług jako Grupy Azoty, usług związanych z towarem, który dostarczamy w branży rolniczej, ale także usług związanych z KRUS-em. Jest duże oczekiwanie i było też duże zainteresowanie, żeby właśnie w tego typu spotkaniach uczestniczyć i korzystać z tej wiedzy, którą prezentowaliśmy i przedstawialiśmy na tych spotkaniach. Ten pierwszy projekt, który razem wspólnie zrealizowaliśmy z naszym partnerem tutaj na terenie województwa opolskiego, który był projektem udanym, doprowadził do tego, że rozmawiamy o kolejnych projektach, tak żeby wychodzić do rolników, do branży rolniczej, którzy często na co dzień w swojej ciężkiej pracy borykają się z wieloma problemami i my, pomimo tego, że nasza polityka handlowa ma charakter współpracy przez naszych autoryzowanych dystrybutorów handlowych, to i tak chcemy wychodzić do ostatecznych odbiorców, pokazywać naszą przewagę konkurencyjną, pokazywać jakość produktów, którą mamy i przede wszystkim chcemy mówić też o takim bardzo ważnym zagadnieniu z punktu widzenia, z perspektywy Grupy Azoty, jak patriotyzm gospodarczy.
Coś, co często ma charakter hasła i sloganu, a my chcemy przejść właśnie od tego hasła do czynów, do realizacji i pokazywać ostatecznym odbiorcom, mam tu na myśli tych większych rolników powyżej 50 hektarów, bo też taka jest specyfika rynku rolniczego województwa opolskiego i województwa dolnośląskiego, aby pokazywać, że nie zawsze najważniejsza jest cena, a wiadomo, rynek reguluje cenę i czasami nasze produkty są tańsze od konkurencji, czasami droższe, wynika to ze specyfiki rynku, natomiast to zagadnienie patriotyzmu gospodarczego uważam osobiście za bardzo ważne, bo dysponujemy polskimi produktami jako Grupa Azoty, jesteśmy polskim przedsiębiorstwem z wieloletnią tradycją, ze świetnymi produktami, z rozbudowaną bazą handlową, bazą logistyczną i chcemy przekonywać do tego, że warto korzystać z polskich produktów, w tym wypadku chodzi o te produkty nawozowe. Wydaje mi się, że właśnie dzięki tym spotkaniom dalej posuwamy się w kierunku, jeżeli chodzi o budowanie tej świadomości związanej z patriotyzmem gospodarczym. Uświadamiamy tego ostatecznego odbiorcę, że właśnie warto korzystać z naszych produktów. I myślę, że właśnie taki też cel miały te spotkania w pierwszym kwartale tego roku. I myślę, że zaowocują właśnie pójściem w kierunku jeszcze większego budowania świadomości w obszarze patriotyzmu gospodarczego. Akurat znajdujemy się w takim momencie dla nas ważnym, bo podsumowujemy wyniki i całokształt działalności Grupy Azoty Kędzierzyn, ale także całej Grupy Azoty za rok poprzedni, 2018. I myślę, że właśnie w niedługim czasie będzie okazja, aby ponownie z Państwem porozmawiać i przedstawić już wyniki, które osiągnęliśmy za rok poprzedni, a także wyniki, które wygenerowaliśmy jako spółka w Kędzierzynie, jako cała Grupa Azoty za pierwszy kwartał. I myślę, że to będzie dobry moment, dobry czas, żeby podyskutować o tych kwestiach i być może także spojrzeć na funkcjonowanie naszej spółki, nowe wyzwania, nowe zamierzenia inwestycyjne, nowe propozycje organizacyjno-operacyjne, które już wdrażamy, ale też niektóre chcemy wdrożyć w obecnym 2019 roku.